Znajdujemy się w sadzie jabłoniowym. Odmian mamy osiem, czyli Paula Reda, Glostera, Gale, Galiwę, Jonagolda, Idareta i Green Stara. Najstarsza kwatera liczy około trzydziestu lat, były jeszcze starsze. Ten sezon w kwestii ochrony wyglądał następująco. Duża presja pod kątem parcha. Związane to było z niedopryskami, gdyż kupując tą gospodarkę trzy sezony temu, a w tym pierwszym prowadzimy ją samodzielnie, nasza ślęża odmówiła posłuszeństwa, gdyż przeszła już na emeryturę po czterdziestu latach. Samo było z ciągnikiem M T Z trzysta dwadzieścia, który też nie dawał rady. Wracając do ślęży, która nie dopryskiwała, poszła na emeryturę, będzie nam służyć do fertygacji. Zastanawialiśmy się nad kupnem opryskiwacza bądź używanego. Wypadło na nowy opryskiwacz ze względu na to, że szanujemy nasze pieniądze. Prześledziłem w internecie wszystkie możliwe firmy z Polski i z zagranicy. Czytałem wszystkie fora możliwe, oglądałem wszystkie artykuły w internecie odnośnie tego, jaki mamy rynek. Padło na FEDE z kilku względów. Po pierwsze, nasza działka jest dosyć specyficzna, mamy kilka słupów, więc zależało mi na tym, żeby kolumna nie była zbyt wysoka. Sad jest nowy, tak jak w dziewięćdziesięciu procentach sadów w Polsce jest mieszany, tak? Czyli jest dużo nowego, jest dużo starego. Zależało mi na tym, żeby te drzewa były dobrze dopryskane i oczywiście patrzymy pod kątem finansowym, gdyż zależy nam na tym, żeby nie wydawać pieniędzy niepotrzebnie. W przyszłym roku wejdzie elektroniczna ewidencja zabiegów. My, mając opryskiwacz FEDE, tablet, mamy to wszystko. W dniu dzisiejszym pryskam ja sad, więc mając G P S a potrafię wyeliminować swoje błędy, gdzie było dopryskane, gdzie było za dużo tego oprysku, gdzie było za mało, gdzie było nieprzyjechane. W dniu jutrzejszym może pryskać mój pracownik i tutaj będę miał już stuprocentowy podgląd, w jakim czasie to było zrobione, w jakim miejscu to było zrobione, ile poszło oprysku i, i, i czy nie było coś przypadkiem ominięte. Wcześniej pryskaliśmy starą ślężą i M T Z-em trzysta dwadzieścia A, co było w ogóle mega wyzwaniem wieczorem, tak? Pojawił się nowy ciągnik. Za ciągnikiem musiał się pojawić nowy opryskiwacz, padło na FEDE z tabletem. Tak? Dla niektórych może się wydawać, że ten tablet jest trudny, bo ma pewną barierę psychiczną, natomiast ustawienie przez serwis, kliknięcie kilku guzików spowoduje, że więcej czasu nam zajmuje przeprowadzenie kabli przez szybę tylnią niż wykorzystanie tabletu. Trzeba poświęcić, trochę się pouczyć. Dla osób starszych może być to jakiś większy kłopot bądź mniejszy kłopot, natomiast nie ma tu większego problemu. Wrzuciłem sobie w chat G P T, porównując cenę opryskiwacza do FEDE oczywiście, do konkurencji.
Przy założeniu, że FEDE kosztuje sto tysięcy, przy założeniu, że konkurencyjne opryskiwacze z komputerem, z wałkiem, z tabletem, z tym samym mniej więcej oprócz G P S-u, kosztuje osiemdziesiąt tysięcy. Chat G P T pokazał mi pewne różnice, tak? dwadzieścia pięć procent oszczędności na paliwie, trzydzieści procent oszczędności na środkach ochrony roślin. Jeżeli ktoś ma na przykład załóżmy dziesięć hektarów, to jest łatwo obliczyć, wydaje dwadzieścia tysięcy rocznie na opryski plus paliwo. Biorąc pod uwagę, że to jest tylko dwadzieścia pięć procent, to i pięć tysięcy rocznie, czyli cztery lata i opryskiwacz jest, cena opryskiwacza jest wyrównana. Natomiast jeżeli chodzi o ewidencję oprysków, no to niestety nie minie to nikogo z nas. Trzeba będzie prowadzić tę ewidencję elektroniczną. Ja już to akurat w tym momencie mam, tak? Do tego dochodzi prosta sytuacja G P S-a. To, co jest najważniejsze, ciężko jest przewrócić ten opryskiwacz, praktycznie jest to niemożliwe na naszych warunkach. Chodzi mi o ten teren, bo w górach każdy może przewrócić, wiadomo. Jeżeli chodzi o awaryjność, pół roku nie ma żadnych problemów, jeździ non-stop. Jeżeli chodzi o ramę, która jest skonstruowana, bo to też było dla mnie ważne, tak, czytając fora, że ta rama jest za cienka, tamta jest za gruba, ta jest za słaba, stal węglowa, yy, ocynk plus proszek, sto osiemdziesiąt milimetrów. Można sobie popatrzeć, gdzie, jak, gdzie jest różnica. Jeżeli chodzi o ilość wentylatorów, myślę, że jeden wystarczy. Wentylator dziewięćdziesiąt milimetrów, sześćdziesiąt pięć tysięcy metrów sześciennych na go-, na godzinę. Wydaje mi się, że nikt tego nie wykorzysta i nikt tego nie wykorzystuje, dlatego że ja pryskam na jedynce i mam świetnie dopryskane. Jeżeli chodzi o, o konstrukcję, beczka jest zrobiona, co też było dla mnie ważne przy starej ślęży, którą lepiłem kilkanaście razy, ma półtorej centymetra grubości, gdzie na rynku są po pół centymetra, więc trudno jest ją przedziurawić. Ma fajną powłokę, czyści się świetnie, nie ma jakichś tam zbędnych zakamarków, rozwadniacz jest z boku, nie jest u góry, jest to plus. Co do minusów, można by było poprowadzić coś jeszcze, żeby ten opryskiwacz tak nie, na, na pusto nie, nie, nie bujał się na drodze, ale to jest kwestia po prostu ustawienia dobrze ciągnika i myślę, że to będzie rozwiązane.